Zawsze w najlepszej tonacji.
No tak, u nas już prawie trzynaście minut po godzinie dziewiętnastej. Ja mówiłem, że dzisiaj w studiu Radia Żnin jest dość gęsto, tak można to nazwać. Teraz kto ma włączony nasz podgląd tutaj z tej słynnej kamery, widzi, że tutaj się pojawiły osoby, o, machają nawet kapeluszami. Ja powiem szczerze, że jestem zaskoczony tym widokiem. Dzień dobry.
Dzień dobry i dobrze, żeś powiedział o tej godzinie. Witam was, Szczepan Kapała z Gałęzewa powiatu żnińskiego, a tak przedstaw się szybko, bo jestem póki nerwowy.
I ja też kapała z powiatu żnińskiego ze Gałęzewa też.
Słuchaj, bratku, dobrze, żeś powiedział tą godzinę, bo ja ci tego nie zapomnę i my audycję swoją mamy od pięć po. I te, yy, czekaj, pięć i trzy to osiem, te osiem minut będzie oddane, żeby nie było, żeś nam ukradł i, i, i tak się nie robi.
Nie ma problemu, oddam wam osiem minut wasze zabrane. Dzisiaj jest szczególny dzień, więc myślę, że mi wybaczycie, ale osiem minut.
To jest, to jest temu właśnie ci wyborcom.
Oddasz nam o trzeciej w nocy pewnie, wypchyl się o tej godzinie, człowieku.
<laughs> Słuchajcie, moi drodzy, wy zazwyczaj, znaczy zazwyczaj, wszyscy z nas pojawiali się ostatnio w radiu internetowym, nie mieliście jeszcze szansy pojawić się w radiu F M-owym. Jak w ogóle czujecie się, w, tak można powiedzieć, now, w nowej roli, w nowym medium?
Czujemy przed sobą nowe wyzwanie, nie wiem jak to będzie, bo do tej pory w radiu internetowym to wiedzieli kto i gdzie i ile nas słucha, a teraz to nie wiemy, czy gdzie, kurde, na działce siedzą, czy w blokach, ilu, gdzie. No ale cieszymy się, że przed nami stoi to wyzwanie. Myślę, że sobie jakoś z tym poradzimy i że słuchacze, przede wszystkim słuchacze będą z nas zadowolone.
A jak im się nie będzie podobać, to niech nam tego nie gadają.
A powiedzcie, kiedy wasz program się będzie pojawiał i ile będzie trwał czasu?
No teraz po nowemu je zawsze byli w piątki od wpół do ósmej wieczorem do dziewiątej. Teraz po nowemu na, na falach radiowych jak już jest, to będziemy w każdym jeden piątek pięć po siódmej, żeby nie było.
Zaro, zaro po oprzęcie, także terror, terrorystyk będziemy musieli się wcześniej za oprzęt brać, bo tak na wpół do ósmej tutaj przyjeżdżali.
Zaraz po obcince. No, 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 żeby zdążyć, żeby zdążyć.
A teraz, żeby zdążyć, no co będzie o tej piątej już zacząć, nie?
No.
Jeszcze należy też chyba wspomnieć o takim podsumowaniu gwarą pałucką wydarzeń ważnych, które wydarzą się w naszym mieście i w naszej gminie.
I jo, też będzie takie coś, co dzień do, dostali tak w prezencie, jako bonusik taki. Co dzień będziemy tu się, nie wiem, koło ósmy czy siódmy, a jakoś to będzie, ale co dzień będzie tako, takie pięciominutowe podsum-, podsumowanie tego, co się najważniejszego wydarzyło we Żninie, w powiecie żnińskim, we wszystkich okolicach.
Mamy telefon, zobaczymy, kto się do nas zadzwonił. Dzień dobry. Tak. Dobra, oni same jaja robią. Dziękujemy za pozdrowienia. Pozdrawiamy też ciebie. Do usłyszenia.
Dobra, ze Żnina jesteś, dzięki za pozdrowienia. To był Ryszard, tak? Dobrze zrozumiałem, ze Żnina.
Dobrze zrozumiałeś, wszyscy znają Ryszarda, nom jest znany jako Isiol. Pozdrowiamy go serdecznie, u niego też wszyscy znają. Znosz Antek, nie?
No pewnie, że no.
No pewnie no. Dziękujemy Ci, Ryszard, i za Twoim pośrednictwem, no, y, y, dziękujemy i pozdrowiamy Ciebie i całą tą Twoją rodzinę, którą masz. I, i, a, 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 a Krysty to ja nie pozdrowię, bo się na nią obraziłem, wiesz, no właściwie ona na mnie się obraziła, wiesz? No.
Ale to ja mogę ją pozdrowić, bo ja się z nią nie gniewam.
A ty, ty, a ty możesz, ty możesz.
To Krysta, ja cię pozdrowiam i pozdrów chłopa swojego też.
I Grzecha.
Grzecha.
No.
No właśnie.
Dobrze, to teraz zaprezentujemy naszym słuchaczom waszą nową zajawkę do waszej audycji. Mam nadzieję, żeby się trochę z nią też obeznali, obsłuchali. Myślę, że fajnie
No, tak właśnie, że ci przerywam, ale bo teraz to jest tak, że ludzie mają włączone radia i nie wszystkie nos znają, nie każdy wie, kto to jest Kapały, to my będziemy poprzez tą właśnie zajawkę i, i, i to, co dzisiaj będziemy gadać, będziemy chcieli y, uświadomić ludziom, co my za jedne stwory dwa razem z Antkiem jesteśmy.
to gramy.
Podobno z rodziny.